Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Lektora po godzinach. Dziękuję za wszystkie obserwacje, serduszka, komentarze, wiadomości, za całą waszą aktywność tutaj. Cieszę się, że podcast się rozwija, cieszę się, że wzbudza pozytywne chyba emocje i że motywuje do różnych rzeczy. No bo słuchajcie, już tak właściwie samoczynnie się stało, że ten podcast zogniskował się na tych kwestiach biznesowych, rozwojowych, w ogóle jeśli chodzi właśnie o rozwój osobisty, jeśli chodzi o rozwój marki, jeśli chodzi o rozwój firmy. No i to mnie cieszy właściwie, bo reagujecie na takie treści i te odcinki, które się zajmują takimi kwestiami, takimi tematami, są chyba najczęściej komentowane, najczęściej do mnie piszecie z jakimiś spostrzeżeniami, komentarzami i tak dalej. I to mnie bardzo motywuje, więc dziękuję wam za to. I dzisiaj w tym kontekście kolejny odcinek dotyczący wybierania własnej drogi. Ja wiem, że wielu z moich słuchaczy <laughs> jest już w takim punkcie w życiu, gdzie droga już jest wybrana. Ja mam tego świadomość, ale mimo wszystko statystyki mojego podcastu, które obserwuję i które analizuję, jasno mówią, że no właściwie tak 60-70% osób, które mnie słuchają, to są głównie młodzi mężczyźni w wieku 18-30 lat. I ja wiem aż za dobrze z własnego doświadczenia i z własnych potrzeb, powiedzmy, że to właśnie dla tej grupy docelowej jest najmniej merytorycznych, wspierających treści dotyczących rozwoju. I specjalnie podkreślam merytorycznych i wspierających, no bo no pewnie, no sporo jest <laughs> treści takich, nie wiem jak to określić, macho style powiedzmy, w stylu, nie wiem, Andrew Tate'a albo innych tego typu. Wiecie jak jest, nie będę tego tematu ruszać, bo to wszystko jest chyba jasne i w sumie trochę szkoda czasu, żeby o takich patologiach, powiedzmy, coachingowych mówić. To nie o to chodzi absolutnie, ale specjalnie podkreśliłem, że brakuje merytorycznych i wspierających treści dla młodych mężczyzn. Dla kobiet jest ich całkiem sporo. Natomiast dla nas facetów nie ma ich wiele, dlatego wydaje mi się, że to może mieć wpływ na fakt, że no tutaj właśnie się spotykamy, że słuchasz tego podcastu i że jest spora szansa, że jesteś właśnie mężczyzną w tym wieku i cieszę się, że mogę tworzyć treści, które ci pomagają w jakiś sposób. Tak jak wiecie, no gardzę filozofią samca alfa, czy w ogóle podziałem na alfa, beta, sigma i tak dalej, i tak dalej. Wiem po prostu, że są dużo lepsze sposoby na bycie fajnym, normalnym człowiekiem i że da się być lepszym, etycznym, fajnym gościem po prostu w dzisiejszych czasach, bez uciekania się do takich fatalnych metod po prostu. No chora sprawa, nie? No ale co gorsza, taka właśnie filozofia, powiedzmy, która ma tylu zwolenników na całym świecie, no <laughs> ryje młodym ludziom umysły, nie? Wmawia im, że jeśli w klasie maturalnej nie mają jeszcze pomysłu na swoje życie, no to są przegrywami, bo oni muszą być alfa, oni muszą przejąć kontrolę, oni muszą zawsze wiedzieć wszystko najlepiej i tak dalej. To jest absolutna ściema i o tym jest dzisiejszy odcinek. Jest to w dużej mierze skierowane do młodych mężczyzn, którzy mnie słuchają, ale starsi też mogą tutaj znaleźć coś dla siebie. Od razu o tym mówię, bo to nie jest tak, i o tym właśnie jest odcinek dzisiejszy, to nie jest tak, że raz wybrana ścieżka zawsze już będzie naszą ścieżką. Warto o tym pamiętać, warto pewne rzeczy sobie przepracować dla dobra własnego rozwoju i dla, no powiedzmy, dobra własnej psychiki. Biznes, psychologia, rozwój, podróże, muzyka.
Slow down
Lektor po godzinach.
with everything in motion.
Zaprasza Krzysiek Buratyński. No więc tak jak powiedziałem przed chwilą, jeśli mnie słuchasz, to jest no jakieś 60-70% szans, że jesteś facetem w wieku 18-30 i szukasz tu treści, które pozwolą ci się rozwijać. Może prowadzić własną firmę, może zostać lektorem czy mówcą, no bo tym się przecież zajmuję głównie. Ale nawet jeśli nie jesteś w tej grupie, to nie ma w tym nic złego, bo dzisiejszy temat naprawdę jest uniwersalny. No więc tak, w miarę standardowym scenariuszem w naszym pokoleniu, mam na myśli takim pokoleniu 30-40, było coś takiego. Nasi rodzice i nauczyciele chcielibyśmy w szkole podstawowej czy gimnazjum podjęli decyzję o tym, do jakiej klasy pójdziemy w liceum. Co nie? Wszyscy przez to przechodziliśmy. Czy biolchem, matfiz, human. To już miało być jakieś ukierunkowanie pod kątem studiów. No i to była decyzja, którą podejmowaliśmy w wieku, no powiedzmy 12-14 lat. Potem, zanim jeszcze zdążyliśmy wypić pierwsze legalne piwo, musieliśmy podjąć decyzję o tym, na jakie studia będziemy zdawać. No bo pod tym kątem trzeba było wybrać przedmioty na maturze. No i potem trzeba było na te studia iść. No, pomijając oczywiście kwestię dostania się lub niedostania na wymarzoną uczelnię, no to trzeba było na te studia pójść, kuć przez te 5 czy 6 lat po to, żeby być tym lekarzem, menedżerem, prawnikiem, nauczycielem, maklerem, księgowym czy WF-istą. No i teraz zgadnijcie, bo bardzo mnie to zafascynowało, jak znalazłem takie badania. Zgadnijcie, ile osób, ilu tych moich rówieśników z tego mojego pokolenia faktycznie pracuje w zawodach, do których się przygotowywali przez te wszystkie lata szkół i studiów.
Ja przyznam, że tak celowałem w jakieś 60 do 80%. Ale według sondażu GUS w styczniu 2023 roku, czyli to są świeże dane, to są dane z tego roku, pracę w wyuczonym zawodzie deklarowało, uwaga, uwaga, 32% badanych. Mniej niż co trzecia osoba. A teraz jeszcze wisienka na torcie. <laughs> Jak sądzisz, ile osób odpowiedziało w tym sondażu twierdząco na pytanie, czy w swojej pracy wykorzystujesz to, czego nauczyłeś się w szkole lub na studiach? No i ja też bym zakładał jakieś, no przynajmniej 50%, 70% może. Okazało się, że osób wykorzystujących na co dzień w pracy to, czego się nauczyli w szkole i na studiach, jest 7%. Czyli nawet ci, którzy działają w swojej wyuczonej branży, i tak musieli się nauczyć wszystkiego na własną rękę. To jest coś niesamowitego, to jest coś bardzo ważnego, to jest bardzo ważna świadomość, którą należy mieć, bo to jest zmiana pewnego paradygmatu, w którym zostaliśmy wychowani. Tu nie chodzi o to, że ja odwodzę od studiów czy określania swojej drogi. To zupełnie nie o to chodzi. Ale najwyższa pora skończyć z wmawianiem ludziom młodym, podatnym i wystraszonym. Pora skończyć z wmawianiem takim ludziom, że ich wybór jest nieodwracalny i że on musi definiować resztę ich życia. No i słuchajcie, nieprzypadkowo użyłem tego słowa wystraszonym młodym ludziom, no bo my się tych wyborów boimy. My się boimy, że spartolimy po prostu, że pogrzebiemy swoje możliwości, że nie staniemy na wysokości oczekiwań rodziców czy nauczycieli, albo że jeśli zejdziemy z tej obranej drogi, to będzie oznaka porażki i koniec naszych ambicji. I nic bardziej mylnego. Pomijając już badania GUS-u, powiem ci, jak to wygląda u mnie na zajęciach, no bo prowadzę zajęcia, szkole lektorów, podcasterów, youtuberów, mówców. To nie są zawody, do których przygotowuje szkoła, prawda? Bądźmy szczerzy. To nawet dla większości pokolenia naszych rodziców czy dziadków nie są żadne zawody albo jakieś hobbystyczne wymysły, no bo streamer czy komentator e-sportu to są jakieś milenialne wymysły i weźcie wy się wszyscy do normalnej roboty, nie? <laughs> No więc teraz na moich zajęciach, na pierwszym spotkaniu prawie zawsze słyszę to samo. Chcę coś zmienić w swoim życiu. Dojrzałem do tego, że pora coś zmienić. Chcę zacząć od nowa. Szukam sposobu, żeby wyrwać się z kieratu. Mam wypalenie zawodowe i muszę wejść na inną drogę. Chcę przełamać rutynę zawodową. Serio, 8 na 10 osób na zajęciach mówi mi któreś z tych zdań. I wiecie, co je wszystkie łączy? Wszystkie te osoby są po trzydziestce, mają już za sobą jakąś drogę zawodową, często wynikającą z kierunku studiów czy praktyk, czasem mają rodzinę.
I czują, jak bardzo nieidealne wybory dokonane w wieku 18, 20 czy 24 lat ciążą im na karku i wypalają. I dlatego właśnie chcą zająć się czymś, co da im spełnienie, co da im frajdę, szczęście. Chcą rzucić etat, chcą rzucić pracę, którą wybrali, kiedy byli młodzi i niedoświadczeni. Chcą być lektorami filmowymi, chcą być muzykami, chcą naprawiać stare samochody, budować kampery z autobusów, chcą być youtuberami podróżniczymi, chcą mieć vlogi kulinarne, hodować owczarki nizinne czy mieszkać na tajlandzkiej wyspie i serwować drinki w plażowym barze. To są wszystko autentyczne historie i autentyczne przypadki, a to jest tylko kropla w morzu osób, które poznaję. No i słuchajcie, no pewnie do tych decyzji ci ludzie musieli dojrzeć. Musieli swoje przeżyć, musieli się sparzyć, musieli zarobić, musieli poznać siebie. No i jasne, no tego wszystkiego nie da się zrobić, mieszkając z rodzicami i mając 14 lat. Ale sednem dzisiejszego odcinka jest co innego. Ze wszystkich osób, które poznaję, właściwie nikt nie podjął idealnej decyzji rozwojowej w szkole. Bo to nie jest po prostu możliwe. Z okazjonalnymi wyjątkami potwierdzającymi regułę. Ale przez kolejne kilkanaście lat większość z tych osób żyje w poczuciu winy, kiedy ciągnie ich coś innego niż to, co wybrali jako młode szczyle. Oni żyją w poczuciu winy, bo w wieku 25, 30, 40 czy 60 lat dojrzewają do wniosku, że ta decyzja, bez względu na to, czy była mądra, czy nie mądra, bo umówmy się, decyzja o pójściu na pierwsze lepsze studia, byle przezimować trochę i poimprezować, to jest niemądra decyzja. Ale decyzja, żeby pójść na medycynę, dostać się tam i zostać lekarzem, to jest oczywiście mądra decyzja. Co nie zmienia faktu, że i tacy, i tacy ludzie w pewnym momencie się wypalają i trafiają do mnie z takim czy innym pomysłem na siebie. No więc bez względu na to, jaka ta decyzja była, oni dojrzewają do wniosku, że ta decyzja finalnie nie dała im szczęścia. I wiecie, co jest patologią tej sytuacji? Zamiast szukać tego szczęścia na nowej drodze, spełniać swoje pasje, no żyjemy w czasach, które umożliwiają takie rzeczy. Oni bardzo długo próbują zmusić się do pozostania na tej ścieżce, no bo tak wypada, bo głupio się przyznać do błędu, no bo co rodzina powie, jak ja zostawię kancelarię, a mój ojciec przepracował całe życie w jednym zakładzie i on jest dla mnie wzorem i ja teraz czuję wyrzuty sumienia, kiedy myślę o rzuceniu mojej pracy. A w ogóle to jak koledzy będą patrzeć, jak ja się zwolnię z tego korpo? Albo co się stanie z moim CV, jeśli nagle po 15 latach branży w IT ja się zajmę browarnictwem na przykład. Teraz do wszystkich starszaków, którzy mnie słuchają i tak jak ja są już po 30, 40 i tak dalej. Słuchajcie, pamiętacie siebie w wieku 18 lat?
Bo ja pamiętam. Wydawało mi się, że jestem strasznie dorosły i byłem pretensjonalnie mądry w wielu względach, a w okolicach 20 lat to byłem już w ogóle przekonany, że osiągnąłem nie tylko szczyt własnego rozwoju, ale w ogóle szczyt rozwoju intelektualnego mojego pokolenia i gatunku. A byłem durny jak but. <laughs> Emocjonalnie, przedsiębiorczo, życiowo. Wiele lat później patrzę na ten czas z lekkim zażenowaniem, ale głównie z takim krzywym uśmieszkiem, mówiąc do tamtego mnie, no, <laughs> chłopie, co ty wiesz o życiu? Też tak macie? No przecież każdy tak ma. Każdy rozwijający się człowiek tak ma. No to teraz powiedzcie, jaka jest realna szansa, że taki osiemnastolatek jest w stanie wiedzieć, co zapewni mu szczęście w wieku 30, 40 czy 60 lat? No jak myślicie, jaka jest statystyka? Absolutnie zerowa jest ta szansa. Tak jak mówię, no jest zawsze jakiś wyjątek, który potwierdzi regułę, ale mimo wszystko naprawdę to nie jest wykonalne. Dziś jestem starszy, mądrzejszy, bardziej doświadczony życiowo, ale jednocześnie nabrałem mnóstwo pokory, która sprawia, że nigdy nie zakładam, że jakakolwiek z moich decyzji jest nieodwracalna, czy jedynie słuszna, czy na pewno właściwa. Bo za dzień, za rok, czy za 10 lat mogę stwierdzić, że była do niczego. Nawet jeśli obecnie uważam ją za dobrą. Nawet jeśli ona obiektywnie w tym momencie jest dobra. Bo pójście na medycynę i zostanie lekarzem, czy pójście na prawo i zostanie mecenasem, to nie jest zła decyzja sama w sobie, prawda? To jest mądra decyzja, to jest decyzja, którą u nastolatka trzeba nie tylko uszanować, ale jeszcze wspierać, bo to znaczy, że on jest ambitny, że on chce i tak dalej. I w tym momencie to jest jego pomysł na siebie. Ale jednocześnie znam wielu radców prawnych, lekarzy czy mundurowych, którzy dochodzą do tego punktu, kiedy stwierdzają, że ten etap w życiu po prostu trzeba zakończyć, bo to ich nie spełnia, bo to nie daje im satysfakcji. I nie ma w tym wstydu. Pora skończyć z tym wstydem, z tym związanym. To po prostu oznacza, że człowiek się rozwija, że człowiek dojrzewa do nowych decyzji, do nowych dróg, do nowych pomysłów na siebie. I to jest niesamowite, to jest cudowne, to jest coś, co należy chwalić i wspierać. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, daj sobie pozwolenie na próbowanie nowych dróg, na szukanie nowych źródeł radości i szczęścia w życiu, bez względu na wiek, bez względu na wykształcenie, bez względu na wybory dokonane przed maturą. Spróbuj. Nie musisz od razu rzucać swojej kariery i pracy, ale spróbuj podążyć za tym, co ci serce podszeptuje. Spróbuj założyć ten rzemieślniczy browar, uwarz to pierwsze piwo. Otwórz tego food trucka, załóż ten kanał na YouTubie, napisz ten pierwszy post na blogu, nagraj pierwszy odcinek podcastu. Jesteś w nowym punkcie życia. Nigdy nie byłeś i nie byłaś w tym punkcie życia, gdzie jesteś teraz. Masz prawo i nawet obowiązek dokonywania nowych wyborów, nawet jeśli te wybory zmieniają ścieżkę, na której jesteś. I najważniejsze w tym wszystkim, nigdy, przenigdy nie pozwalaj, żeby pojawiało się poczucie winy ze względu na złe, przeszłe decyzje. I tak ich nie zmienisz, więc szkoda czasu na roztrząsanie ich, prawda? Zaufaj, że podjąłeś lub podjęłaś je w najlepszej wierze, na podstawie dostępnych wówczas informacji i w sposób, który wydawał ci się słuszny. To wystarczy. Jeśli 40-letni ty stwierdzi, że decyzja 20-letniego ciebie była nietrafiona, no to przecież nie zmienisz tej przeszłości, nie? Ale możesz świadomie dokonać nowego wyboru i przekierować drogę, która rozwija się przed tobą. Nowa decyzja nie wykasuje starej, ale stara była potrzebna, by zrozumieć, w którą stronę iść, gdy jesteśmy starsi i mądrzejsi. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś Doktora Who. To jest jeden z moich ulubionych seriali. Znaczy mam sporo ulubionych seriali, ale ten ma dość szczególne miejsce w mojej biblioteczce. Trochę się w nim pozmieniało w ostatnich latach, ale faktycznie pierwsze sezony tej nowej serii naprawdę bardzo, bardzo solidny kawał science fiction. Bardzo to lubię, bardzo lubię do tego wracać, ale lubię przede wszystkim, kiedy jest tam przekazywana mądra filozofia. A łatwo jest napisać dobry scenariusz z mądrą filozofią, kiedy mamy do dyspozycji głównego bohatera, który żyje tysiące lat, prawda? No więc jest tam taki cytat, który jest mi szczególnie bliski. Jest to cytat, do którego ja często wracam i który może być idealnym podsumowaniem, czy bardzo się wpisuje tak naprawdę w dzisiejszy odcinek. Otóż w jednym z odcinków, właściwie w ostatnim odcinku, w którym pojawił się 11. doktor grany przez Matta Smitha, którego możecie też znać z innych seriali oczywiście, mówi coś takiego i to jest rewelacyjny cytat. Wszyscy się zmieniamy. Jeśli o tym pomyśleć, wszyscy jesteśmy różnymi ludźmi przez nasze życia. I to jest w porządku, to jest dobre. Trzeba iść naprzód, dopóki pamięta się wszystkich ludzi, którymi się było. Nie możemy negować tego, kim byliśmy, nie możemy negować decyzji, które podjęliśmy, ale możemy wpływać nowymi decyzjami na nasze życie. No więc jeśli miałbym podsumować tę filozofię, Nie bój się podejmować decyzji. Zawsze wyznaczaj sobie jakiś cel. Studia, staż, praktyki, kursy, wszystko jedno. Jeśli masz cel, to się rozwijasz, dążysz do czegoś, stajesz się lepszym człowiekiem. A jeśli z kolei z czasem jako starszy i bardziej doświadczony człowiek stwierdzisz, że ta droga już nie daje ci tyle radości, ile powinna, no to nie bój się jej zmienić. To tylko oznacza, że droga doprowadziła cię do pewnego skrzyżowania. Stojąc na tym skrzyżowaniu, masz prawo wybrać, czy idziesz dalej przed siebie, czy skręcasz, możesz dokonać nowego wyboru. Czyli ta droga była potrzebna. Podejmij nową decyzję, znowu najlepszą, jaką potrafisz. Idź tą nową drogą, wyznacz nowy cel. I nie marnuj czasu na wyrzuty sumienia czy poczucie winy, że dawna decyzja mogła być lepsza. Nie mogła. Była dokładnie taka, jak miała być. Spraw tylko, żeby ta nowsza była lepsza i doprowadziła cię bliżej do upragnionego celu. I znowu, nawet jeśli twój cel się zmieni za kolejnych kilka lat, to nie będzie to czas zmarnowany, bo będziesz się cały czas rozwijać jako człowiek. Jedyna zła decyzja, którą możesz podjąć, i to powinno cię przerażać, to jest niepodejmowanie żadnej decyzji. Ludzie dryfujący przez życie bez celu i czekający, aż coś się samo pojawi na horyzoncie, to są właśnie ludzie, którzy powinni mieć wyrzuty sumienia i poczucie winy. To oni powinni jak najszybciej ukierunkować swoje życie i przejąć kontrolę. Bycie na niewłaściwej drodze nie jest niczym złym, ale świadome stanie w miejscu tak. To jest coś złego, co powinniśmy piętnować. Masz prawo do szczęścia, masz prawo do robienia w życiu tego, co sprawia ci frajdę. Nie pozwól nikomu odebrać sobie tej świadomości. Obierz kurs, ruszaj naprzód i monitoruj swoją drogę, korygując jej przebieg na bieżąco. Nawet jak jeszcze nie wiesz, co chcesz w życiu robić, to obierz kurs na coś niedużego, ale zawsze miej cel. Naucz się poruszać naprzód, nigdy nie stój w miejscu. Zobaczysz, jaką frajdę sprawi ci ta droga, ile przygód przeżyjesz, ile ludzi poznasz, ile relacji wytworzysz. Za 20 lat będziesz dziękować sobie za każdą, nawet nieidealną decyzję podjętą na trasie. Trzymam za ciebie kciuki. Jeśli ten odcinek ci się podobał, udostępnij go znajomym i zaobserwuj mój podcast. To bardzo pomoże mi w rozwoju i tworzeniu nowych treści tego typu. Dzięki, do usłyszenia.